Cześć moi kochani! Przed odcinkiem zapraszam Was do Jurassic World Polska dwa zero. Link, jak zawsze, macie w opisie. Dziś widzimy się znowu na YouTubie, a to dlatego, że wyszedł trailer sezonu czwartego i nie jest to clickbait. Wyszedł normalnie minutowy trailer, więc co? Oglądajmy! Możemy zaczynać oglądać. Na początku sobie obejrzymy, a potem będziemy coś tutaj mówić.
Daliśmy radę.
Nareszcie odpłynęliśmy z wyspy. Brawo!
Co to jest? To wcale nie wygląda jak Kostaryka. Gdzie my do diaska jesteśmy?
Chyba musimy się przekonać.
Nie, to niemożliwe. Zabierają nas?
Ja myślałem, że to Isla Nublar jest
Co to jest?
Tygrys szablozębny.
To nowość.
I tutaj na końcu się pojawia Netflix trzeciego grudnia, czyli już naprawdę niedawno. I słuchajcie, jak pierwszy raz zobaczyłam tej, ten trailer, normalnie wstałam z fotela i zaczęłam tak skakać po pokoju. Ja wam mówię, tutaj może być do, tro, troszeczkę niedogodnień, może ktoś się nie zgadzać, ale jak dla mnie ten sezon będzie najlepszym sezonem. Ale teraz troszeczkę tutaj oglądnijmy sobie, co tutaj się dzieje. Ja sobie ściszę troszeczkę i możemy obejrzeć.
Daliśmy radę.
No to tak, oni tutaj płyną sobie tą łódką, aż nagle no pojawia się mozazaur. I teraz możecie się zdziwić, czemu on jest na wolności, no to go wypuścili w Jurassic World, yy, Upadłe Królestwo, przez przypadek oczywiście.
Co to jest?
Okej, mamy mozazaura. Yy, mozazaur wywrócił pewnie ich łódź, oni pewnie jakiś tam, nie wiem, sztorm yy, przeżyli pewnie i wylądowali na wyspie, więc lećmy dalej.
To wcale nie wygląda jak Kostaryka.
I to, co tutaj jest bardzo dziwnego, to zobaczcie. Widzicie te rośliny? One wyglądają strasznie komputerowo do innych postaci. I właśnie tutaj najle- najlepsze jest to, że patrzcie, no właśnie są jakieś przejścia w jakby nicości. Ona dotknęła praktycznie powietrza i pojawiło się jakieś przejście, więc to jest troszeczkę podejrzane. I dobra, oglądajmy dalej.
Gdzie jesteśmy?
Chyba musimy się przekonać.
Nie.
I tak, mamy już potwierdzone, że na tej wyspie, gdzie oni sobie będą, będą dinozaury. Yy, I tak.
To niemożliwe.
Tutaj przed chwilą widzieliście T-Rexa. Yy, nie chodzi mi o to oko, tylko przed chwilą był taki zielony. Yy, I są dowody, że to jest bug. Widziałam, że po prostu ludzie yy, to biorą, na, yy, bo ma taką rankę na pysku, tak samo jak miał bug i ja również uważam, że to jest bug. Jednak nadal nie wiemy, czy to jest Sorna. Ja uważam, że to jest Isla Muerta albo jakaś inna, a raczej nie Sorna. Ale dalej. Tutaj wskakuje do wody jakaś jaskinia. O, właśnie ten bug, czy coś. Nie, on to nie jest bug, on jest...
Myślałam, że to Isla Nublar jest.
I tutaj może zostawmy, zostańmy na chwilę. To jest bardzo ciekawe. Czy obóz kredowy zmienia się na science fiction? Jakieś roboty, maszyny? I teraz tutaj mam takie mieszane zdanie, bo pokrótce mi się to podoba, będzie coś fajnego, innego, ale nie chciałabym, by maszyny zamieniły di- nasze dinozaury, no bo jednak to będzie troszeczkę słabe. Ale dalej, to są takie ala pieski, no widać tutaj, że są raczej niebezpieczne, plują prądem. Dobra, oglądajmy dalej.
Isla Nublar jest dziwaczna.
I tutaj, zatrzymajmy się tutaj. Jest tygrys szablozębny. I teraz pytanie, czy tygrysy szablozębne żyły z dinozaurami? Ja za bardzo tygryza, tygrysami i innymi gatunkami się raczej nie interesowałam i uważam, że one raczej nie żyły z dinozaurami. Więc takie pytanie, no skąd on się tutaj wziął? P S, przepraszam za dźwięki Discorda, ale nic nie poradzę, no. I tutaj jak zobaczyłam tego tygrysa szablozębnego, to miałam takie, takie no okej, fajnie, ale jak już mówię, nie chcę, żeby jakieś inne zwierzęta zamieniły te jednak miejsce dinozaurów, bo jednak obóz kredowy, no powinny tutaj występować głównie dinozaury. I tak, to mi się mega podoba, że będzie tutaj tygry, tygrys szablozębny. Będzie to pewnie jakaś super fabuła, jakieś super nawiązanie, ale no nie wiem, czy to mi się spodoba tak już w całej okazałości. Lećmy może dalej. Tutaj widzimy, jak atakuje obozowiczów.
To nowość.
I tutaj mamy spinozaura. I teraz pytanie, czy to jest ten sam spinozaur z Jurassic Park trzy? I słuchajcie, kochani, ja uważam, że nie. A teraz mam ogólnie całą teorię. Popatrzcie, oni żyją sobie z tym spinozaurem, tyranozaurem, innymi dinozaurami, nawet z tygrysem szablozębnym na jakiejś wyspie. Tajemniczej wyspie, gdzie dotknie się powietrza, pojawiają się jakieś tajne przejścia. I teraz ja myślę, że jedną, że po prostu oni są na jednej z wysp, czyli Five Deaths, i myślę, że jednak jest jakby sześć tych wysp, bo je, wiemy po prostu wszystko o tych pięciu wyspach, na przykład dzięki Jurassic World Evolution. Wiemy, że tam raczej nic dziwnego nie ma. Jednak co jeżeli byłaby szósta wyspa, gdzie by dawali wszystkie swoje takie eksperymenty, powiedzmy próbowali wskrzesić tygrysa szablozębnego i tam go sobie dali, eksperymentowali na spinozaurze, tyranozaurze, może ten właśnie był ich pierwszym tyranozaurem, no kto to wie. Dlatego może to być jakaś po prostu tajemnicza wyspa, gdzie były te główne laboratoria, gdzie dopiero zaczynali tworzyć te dinozaury, no bo jednak gdzieś to musiało być. Niby było to na Isla Sorna, ale to na pewno nie jest Isla Sorna. Dlaczego? Po pierwsze, są tutaj pustynie. Na Isla Sorna raczej nie było pustyń, a po drugie, dzieje się tutaj coś totalnie dziwnego. Latają drony koło dinozaurów, yy, jeżdżą jakieś yy, dziwne maszyny, a do, do tego zobacz, zobaczyliście, że w pewnym momencie, yy, jak atakowały ich maszyny, padał śnieg. I to też mnie ciekawi. Na tej wyspie coś dzieje się nie halo, coś dziwnego. Na początku widzimy ich uciekających przed spinozaurze, przed spinozaurem, yy, przed spinozaurem <laughs> na pustyni, a potem nagle widzimy uciekających ich od y, robocików y, na y, jakby zimnym terenie z, z śniegiem i tak dalej. Więc tak, ten, se- ten sezon będzie na pewno tajemniczy i pełny naprawdę te- tajemnic, bo
Coś mi mówi, że
i tak, tu jest już końcówka taka mniej ważna. I tak, zobaczmy na to oko. To oko musi nam coś powiedzieć, no bo nadal nie wiemy, kogo to jest oko. Przewińmy może sobie do tygrysa szablozębnego, czy albo na przykład do tyranozaura. Nie, to tyranozaura nie jest raczej oczko, bo widzimy tutaj takie... Ale Jezu, tutaj jest to.
Widzimy takie futerko, coś na ten deseń. No i tyranozaur raczej tego nie ma. Ale ciągle nie umiem obczaić, czym są te drony. I pamiętacie taki dronik yy, z trzeciego sezonu bodajże, obozu kredowego, który śledził Skorpiosa, Rexa? Ja pamiętam yy, i możliwe, że to są tego samego typu drony. I po prostu, nie wiem, chcą namierzyć te dinozaury, czy one nadal sobie tam żyją. Ale naprawdę ten trailer daje dużo, ale nic. A tutaj przewimy w sumie do tego biomu zimowego. Tutaj widzimy, jest zima. Yy, no. Jest zima, jest śnieg, wszystko, ale tutaj potem nagle ciepła pustynia, spinozaur i dzieciaki w krótkich rękawkach. Więc no, ciekawe.